Nazywam się Kalina, ale w domu mówią na mnie Kalinka, zwłaszcza kiedy robię minę pod tytułem Zaraz coś powiem i to będzie mądre. A tego wieczoru byłam bardzo gotowa mówić rzeczy mądre, bo to był Sylwester. Miałam plan. Nie taki zobaczymy co wyjdzie, tylko prawdziwy plan, ułożony w głowie już trzy dni wcześniej. Plan idealny. Po pierwsze, przekąski. Po drugie, zabawa. Po trzecie, nie zasnąć przed północą, jak w zeszłym roku, kiedy obudziłam się o zero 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 siedem i wszyscy mówili, że i tak było fajnie, chociaż nie było. Tym razem miało być inaczej. Siedziałam na dywanie w salonie i obserwowałam dorosłych. Robię to często, bo dorośli są bardzo ciekawym gatunkiem. Zawsze mówią, że na spokojnie, a potem biegają szybciej niż ja, kiedy ktoś krzyknie, gdzie jest pilot. W tym roku wszystko zrobimy na luzie, powiedziała mama. Powiedziała to tonem, który oznaczał dokładnie odwrotność. Tata sprawdzał coś w telefonie, mrucząc. Od nowego roku... Od nowego roku to ja... Nie dokończył, bo mama zapytała, czy widział korek do szampana. To był dopiero początek chaosu. Ja też miałam postanowienia noworoczne. Na przykład nie pożyczać kredek Zuzi, jeśli ostatnio oddała mi zieloną, bez zielonego. Nie dać się zagadać dorosłym, kiedy mówią zaraz, tylko minutkę. Dopilnować, żeby Sylwester się udał, bo ktoś musiał. Właśnie wtedy zauważyłam coś dziwnego. Za ścianą u sąsiadów było cicho. Za cicho jak na Sylwestra. Nie było muzyki, nie było śmiechu, nie było nic. Spojrzałam na zegar. Jeszcze nie północ, ale już za spokojnie. Podeszłam do okna. Światło u sąsiadów było zapalone. Normalnie, ale nikt się nie ruszał. Mamo? Zapytałam. Zaraz, Kalinka, odpowiedziała nawet na mnie nie patrząc. No właśnie, zaraz. Wtedy pomyślałam coś, czego jeszcze nikomu nie powiedziałam na głos. Ale skoro i tak to słyszysz, to już wiesz. Ten Sylwester nie będzie idealny. Będzie podejrzany. I ja zamierzałam sprawdzić dlaczego. Jeśli ktoś myśli, że dzieci robią dziwne rzeczy, to chyba nigdy nie słyszał dorosłych w Sylwestra. Siedzieli przy stole i mówili poważnym głosem, jakby zaraz mieli ogłosić coś bardzo ważnego. Coś w stylu od jutra zmieniamy wszystko. W nowym roku to ja na pewno, zaczął tata, będziesz jadł mniej słodyczy, dokończyła mama. Będę bardziej zorganizowany, poprawił tata.
Patrzyłam na nich uważnie. Już wiem, że kiedy dorosły mówi bardziej zorganizowany, to znaczy, że nic się nie zmieni, tylko będzie miał nowy notes. A ty, Kalinka? Zapytała mama. Masz jakieś postanowienia? Miałam. Oczywiście, że miałam. Tylko nie byłam pewna, czy są gotowi. Tak, powiedziałam. Na przykład postanawiam nie wierzyć we wszystkie postanowienia noworoczne. Zapadła cisza. Krótka, ale satysfakcjonująca. Bardzo śmieszne, mruknął tata, a potem dodał. Ale serio, od stycznia... I znowu nie dokończył, bo mama zawołała z kuchni. Kto widział pilota? Właśnie o to mi chodziło. Zegar tykał. Sekundy mijały, a u sąsiadów dalej nic. Znowu podeszłam do okna. Światło w ich salonie nadal się paliło. Cienie? Brak. Muzyka? Zero. Sylwester? Teoretycznie tak, praktycznie nie. Oni chyba coś knują, powiedziałam na głos. Kto? Zapytał tata. Sąsiedzi. Są zbyt cicho. Może wyszli, machnęła ręką mama. Machnięcie ręką to dorosły sposób na nie chce mi się teraz myśleć. Ja natomiast chciałam, bo im dłużej patrzyłam, tym bardziej miałam wrażenie, że ten wieczór nie idzie zgodnie z planem, a ja bardzo nie lubię, kiedy coś się nie zgadza. Wzięłam koc, usiadłam na parapecie i zaczęłam notować w głowie. Fakt pierwszy. Sylwester. Fakt drugi. Cisza. Fakt trzeci. Dorośli nic nie zauważają. To był moment, w którym zrozumiałam coś ważnego. Jeśli ja tego nie sprawdzę, to nikt tego nie sprawdzi. A ja nie zamierzałam obudzić się po północy i usłyszeć: oj, Kalinka, coś było dziwnego, ale już po wszystkim. Nie. Ten Sylwester dopiero się zaczynał. Usiadłam bliżej okna. Tak bliżej, bliżej. Nie wiszę, tylko obserwuję. To różnica. Na dworze było zimno, ale szkło w oknie lekko parowało. Przetarłam je rękawem bluzy i spojrzałam jeszcze raz na mieszkanie sąsiadów. Światło było włączone. To ważne, bo jeśli kogoś nie ma w domu, to zwykle światło jest zgaszone. Albo zapalone jedno, takie na niby. A tu świeciło się normalnie, całym pokojem. Dziwne, powiedziałam sama do siebie. Lubię mówić do siebie, bo zawsze ktoś mnie rozumie. Zobaczyłam cień, tylko jeden. Przesunął się bardzo wolno, jakby ktoś chodził, ale nie chciał, żeby było go widać. Okej, szepnęłam. To już nie jest zwykłe wyszli na chwilę.
W salonie za mną dorośli zaczęli się śmiać. Ktoś powiedział, ale w zeszłym roku było lepiej. Ktoś inny, a pamiętasz jak... Nie pamiętali o najważniejszym, że Sylwester powinien być głośny, a ten był cichy, jakby ktoś ściszył cały świat. Wzięłam notes. Nie taki prawdziwy, tylko w głowie, bo prawdziwy leżał w pokoju, a ja nie chciałam teraz tracić oka z okna. Notatka numer jeden. Sąsiedzi są w domu. Notatka numer dwa. Nie zachowują się jak w Sylwestra. Notatka numer trzy. Dorośli tego nie widzą. Wtedy wydarzyło się coś jeszcze. Zgasło światło. Na chwilę. A potem znowu się zapaliło. Aha, powiedziałam, czyli jednak ktoś tam jest. Zerknęłam na zegar. Do północy jeszcze trochę, ale już za dużo rzeczy się nie zgadzało. Kalinka, nie siedź przy tym oknie, zawołała mama. Przeciąg. To nie przeciąg, tylko tajemnica, odpowiedziałam, ale chyba nie usłyszała. I wtedy podjęłam decyzję. Jeśli chcę wiedzieć, co się dzieje u sąsiadów, muszę dowiedzieć się, kto jest w domu, sprawdzić, dlaczego jest tak cicho, zrobić to tak, żeby nikt nie powiedział: Kalina, znowu coś wymyślasz. Wstałam powoli i rozejrzałam się po salonie. Dorośli byli zajęci rozmową. Nikt na mnie nie patrzył. Idealnie. Idę po coś do picia, powiedziałam. Tylko nie teraz, zaraz toast, rzucił tata. Zaraz to słowo, które u dorosłych znaczy nigdy albo za długo. A ja nie miałam czasu, bo czułam, że jeśli teraz nie sprawdzę, to tajemnica Sylwestra zniknie razem z północą i wtedy już nikt nie uwierzy, że było coś bardzo podejrzanego. Najtrudniejsze w śledztwie jest to, żeby nie wyglądać jak ktoś, kto prowadzi śledztwo. Dlatego szłam powoli, z kubkiem, z miną jestem zwykłą dziewczynką, która absolutnie niczego nie podejrzewa. W korytarzu było ciszej niż w salonie. Zawsze tak jest. Korytarze są dobre do myślenia. Stanęłam przy drzwiach wejściowych i nadstawiłam ucha. Nic. Żadnych kroków, żadnego szczęśliwego nowego. To już naprawdę dziwne, szepnęłam. Wtedy zauważyłam coś jeszcze. W wizjerze było światło. To znaczy, ktoś był na klatce schodowej. Okej, Kalina, myślimy, powiedziałam sama do siebie. Myślenie na głos pomaga. Przyłożyłam oko do wizjera. Zobaczyłam sąsiadkę z dołu. Stała pod drzwiami sąsiadów i nie pukała. Po prostu stała. Nikt tak nie stoi bez powodu, stwierdziłam. Chyba że czeka, albo się boi, albo planuje coś bardzo dziwnego.
Serce zaczęło mi bić szybciej. Nie ze strachu, z ciekawości. Wróciłam szybko do okna. Światło u sąsiadów znowu zgasło. Tylko na chwilę, jak mrugnięcie. To już jest wzór, powiedziałam, a wzory są ważne. W głowie układałam kolejne punkty. Punkt pierwszy. Sąsiedzi są w domu. Punkt drugi. Ktoś kręci się po klatce. Punkt trzeci. Nikt się nie bawi. I nagle dotarło do mnie coś jeszcze. Nie było fajerwerków. Ani jednego. Ani bum, ani ps, ani nawet pyk. Sylwester bez fajerwerków to jak tort bez świeczek. Można, ale coś jest nie tak. Oni coś ukrywają, stwierdziłam. I to raczej nie są chipsy. W tym momencie mama zawołała. Kalinka, chodź, zaraz północ. Już idę, odpowiedziałam. To było kłamstwo numer jeden tego wieczoru, bo wiedziałam, że jeśli teraz usiądę do stołu, to tajemnica przepadnie, a ja nie znoszę tajemnic, które przepadły. Spojrzałam jeszcze raz na drzwi sąsiadów. Cisza, światło, znów cisza. I wtedy podjęłam najważniejszą decyzję Sylwestra. Po północy sprawdzę to do końca. Kiedy zegar pokazał północ, wszyscy w salonie wstali jednocześnie, jakby ktoś dał znak startu. Szczęśliwego nowego roku! Krzyknęli dorośli. Były uściski, były życzenia. Był toast, który mama prawie wylała, bo tata znów mówił coś o nowym początku. A ja? Ja patrzyłam na drzwi. U sąsiadów nadal było cicho. Zaraz wracam, powiedziałam i zanim ktokolwiek zdążył zapytać dokąd, byłam już w korytarzu. Na klatce schodowej paliło się światło. Stały tam trzy osoby. Sąsiadka z dołu, pan z naprzeciwka i nasi sąsiedzi. Bez muzyki, bez balonów, bez sylwestrowych czapek. Szczęśliwego nowego roku, powiedziałam pierwsza, bo ktoś musiał. Wszyscy spojrzeli na mnie trochę zaskoczeni, a potem sąsiadka uśmiechnęła się smutno. Cicho u was, powiedziałam. Bardzo. Pan sąsiad westchnął, bo u nas trochę inny Sylwester. I wtedy wszystko się wyjaśniło. Ich pies, ten mały z klapniętym uchem, bardzo bał się hałasu. Tak bardzo, że tego roku postanowili nie puszczać muzyki, nie robić huku, nie zapalać fajerwerków. Siedzieli z nim w kuchni, głaskali go, liczyli sekundy razem. A światło? Zapytałam. Zapalaliśmy i gasiliśmy, żeby sprawdzić, czy już spokojniej, odpowiedziała pani sąsiadka. Popatrzyłam na nich, na psa, na ciszę. I nagle ta cisza przestała być podejrzana.
To był bardzo dobry plan, powiedziałam. Inny, ale dobry. Pan z naprzeciwka się uśmiechnął. Czasem najlepsze sylwestry nie są głośne. Wróciłam do domu wolniej niż wyszłam. W salonie nadal było wesoło, ale już inaczej. Usiadłam na kanapie i pomyślałam o swoim idealnym planie. Nie wszystko się zgadzało, nie wszystko wyszło, ale wyszło coś ważniejszego, że Sylwester nie musi być idealny, wystarczy, że jest prawdziwy i że czasem cisza mówi więcej niż fajerwerki. Spojrzałam na zegar. Nowy rok już się zaczął. W tym roku, powiedziałam sama do siebie, postanawiam częściej sprawdzać, zanim uznam coś za podejrzane. A potem dodałam, i mniej poprawiać plany, bo życie i tak zrobi swoje. I to akurat wyszło mu całkiem nieźle.